Cześć moi drodzy, zaczyna się okres świąteczny, czyli zasypują nas mega promocje, jak nie Black Week, tak Black Friday i co chwilę jest coś. Słuchajcie, po pierwsze, w naszym kraju jest prawo dumpingowe, więc nie ma możliwości, żeby ktoś szedł poniżej cen zakupu danego towaru, bądź poniżej kosztów danej usługi. To jest jedno. Dwa, żeby robić pewne promocje, to najpierw przez cały rok firmy zarabiają na was, narzucając kolosalne marże. Nie da się oszukać zwykłej matematyki, bo każdy przedsiębiorca ma koszta typu ZUS-y, opłaty lokalu i tak dalej, i tak dalej. Więc na to wszystko, no chciał, nie chciał, musi też zarobić, bo nie będzie dokładał do interesu. Więc te wszystkie promocje to jest jedna wielka fikcja i nie dajcie się na to oszukać, bo cały rok przepłacacie. Dlatego u nas tak samo jak w poprzednich latach nie bawimy się w obniżki, nie bawimy się nie wiadomo jakie promocje, zarabiając nadwyżkami na ten okres świąteczny. Cały rok trzymamy dla Was minimalne ceny, tak żebyście byli w stanie korzystać z naszych szkoleń, żebyście byli w stanie się rozwijać, żebyście byli się w stanie kształcić i nie prowadzimy polityki zawyżania cen w ciągu roku, żeby raptem w okresie świątecznym zrobić Wam jakiś Black Week czy Black Friday. Wynika to głównie z szacunku do Was jako klientów, którzy wykupują u nas te szkolenia survivalowe, szkolenia bushcraftowe i nigdy nie będzie tak, że na jednych klientach będziemy zarabiali pieniądze, żeby innym dać obniżki. Reasumując, u nas zawsze macie stałe ceny wynikające z kosztów. Dla nas każdy klient jest tak samo ważny i darzymy go takim samym szacunkiem. A poza tym życzę Wam, żebyście się nie wkręcili w tą machinę marketingową i nie wydawali zbędnie pieniędzy, bo mam świadomość, że staliśmy się narodem mega konsumpcyjnym i kupujemy wszystko, co nam się po prostu zaświeci w oczach. Ja zdaję sobie sprawę, że chęć mania jest mega wielka i każdy z nas chciałby mieć jak najlepiej, jak najwięcej, ale nie zapominajcie, że w sytuacjach kryzysowych najważniejszy jest minimalizm, wiedza i umiejętności. A przy okazji, jeżeli nie macie pomysłu na mega fajny prezent dla najbliższej osoby, to zapraszam Was do zakupu vouchera na szkolenia survivalowe, który będziecie mogli podarować bliskiej bądź dalszej, ważnej dla siebie osobie. Vouchera, który będzie ważny przez cały 2025 rok. I to osoba obdarowana wybierze sobie termin, w którym będzie chciała wziąć udział w naszym szkoleniu. Oczywiście termin oparty o nasz terminarz, wtedy kiedy będziemy ogłaszali szkolenia otwarte, które podajemy na początku każdego kwartału. Także serdecznie zapraszam, a na życzenia jeszcze przyjdzie czas. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia na szkoleniach. Hej!